No co się stało?
Sum, sum, przyłów sum. Co może być na Wiśle, Marian? Uwady, uwadziki.
Na Wiśle są same uwady. Witamy serdecznie z nad Wisły.
Siema.
Dzisiaj będziemy chodzić za sandaczem. <laughs> Tomek już poszedł za sandaczem. Tam jeszcze są reszta ekipy. Co tu się dzieje? Co to za zbiorowisko? Bez maseczek.
Wołowinka. Słuchaj, kolego.
Co za wołowinka? Daj ty do światła.
No wołowinka. Na rybkach zawsze mm, finezja.
Piękne.
No w gębie.
O, tutaj też już chłopaki.
Gumę więcej.
O, chłopaki tutaj łowią. Ale... Co jest zawada?
Tak. Jest. Dobra, zdejmiesz to?
Ale ryby nie ma.
A!
No, no, trzy! Co tu się dzieje?
Dobry. Wisła pochłania gumy. Trzeba wią- non wiązać. Więcej się wiąże, jak łapie.
No właśnie. To jest ta Wisła. A.
Nie ma żadnej broni, to jest zwinięte.
No jak? A to co to jest?
Bo ja to zwijałem.
Gdzie to masz?
Mam, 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 tam Wiśle jest, tam Wiśle.
Tomka nakręć. Zobacz, nie chciało mu się kombinezonu zdjąć.
Przechodzę na ręczny hol.
Gdzie to jest?
Dobra, tam Wiśle. Dobra, daj, rwę.
Poczekaj, spróbuję ja.
Tomek łap, bo na niebieski biorą tylko podobno.
Ty, tam jest sandacz.
Jest, no.
Nie os... Poczekajmy z godzinę, on pójdzie.
On ruszy, tak, daj mu czas.
Pójdzie między kamieni.
No, także zmieniliśmy lokalizację. Jesteśmy teraz nad kanałem Żerańskim, już, już nie nad bulwar, już nie bulwary wiślane. No i Kamil przed chwilą wyciągnął leszcza za kapotę.
Ty, Maciek suma ma.
Co się, Kamil, dzieje?
No co? Tnę.
Zaciął!
I siedzi.
Krąp, nie leszcz.
Nie leż.
Ale ty jesteś.
Bereciarz, co?
Smażysz?
Nie. Tego nie. Nie smażę.
No ja cię.
Zobacz, a ty jak na żywca zapiął się, zobacz.
Pięknie.
Czyli łap już jest zaliczone, ty, nie na zero.
Tak.
Nie na zero zaliczone, no. A teraz rybę holuje Maciek. Co to jest? Daj tej do światła, pokaż.
Kurwa, myślałem, że sandacz.
Co to jest, sandacz?
Myślałem.
Nie, chodź tutaj z tym do światełka. Ja pierdzielę.
Krąpik czy leszczyk.
Tu chodź, chodź tutaj pod, pod światło.
Ale zobacz jak, człowieku, do japy.
Co ty złowiłeś? Co ty złowiłeś, no?
Dobra, nie męczmy ryby.
O, to ty takie rzeczy. Znowu kapota. To jest bardzo... Ale to dobry znak. Znaczy musi być tu sandacz.
Sandacz.
Rybka wraca do wody.
Jest! Marcin, dobrze powiedziałeś. Soleszony będzie Zander.
Musi być.
Trafił.
<laughs>
<laughs> Zobacz, jaka piła, pijaweczka na nosku.
No i co? I jest. Tak. O, i trafił i kolega spleciony do nas nawet, nie?
Jest.
Siemanko.
Dołączył, ty chyba przyszedł, szczęście nam przyniósł.
Dobra, puszczaj go.
Nie, zostaj moją
Ty
Puszczaj go.
wędką.
nie masz tego ciężarka?
Mam, był.
No gdzie?
Oliwka spadła pewnie. Pięknie ryba poszła. Także Kamilek, teraz twoja kolej. Znowu rybka kolejna.
Nie, zwijam jakąś. A nie mam czym. Nie.
Ja, Kamil, rzucam po ukosie.
A chodzi jak jakiś okoń, ty.
Jest druga rybka.
O!
Co to jest, Kamil?
Ja pier...
Co się stało?
No sandacz mi się schowa, łap go ty!
Spadł.
Ja cię kręcę.
Tam w prawo bardziej rzucasz?
<laughs> W prawo, w prawo. No i tak jak widzieliście, gdzie mamy białoryb zgrupowany, trafiamy go za kapotę co jakiś czas, a między tym wychodzą jeszcze sandacze. Walczymy dalej. Wieczór już jest tak po godzinie dwudziestej drugiej. No ale jeszcze troszeczkę posiedzimy nad wodą, zobaczymy. Wisła nie, nie wypłacała, natomiast e, na kanale coś się zaczęło dziać. Leszcze za kapotę, a między tym coś się dzieje.
Sandacze.
Pstryki są.
Są, tylko no dwóch nie wciąłem. Znaczy podejrzewam, że to były sandacze, tak? Nie wciąłem, bo...
No poznałbyś obcierkę leszcza.
Nie no, leszcz jest mięk, leszcz to miękkie jest takie, le, miękka obcierka taka.
Bo... Znaczy powiem wam tak, no co? Tomek tu wyjął, tak? Teraz przed chwilą.
Co, Tomek? O, ten ładny sandaczyk. No. Piękny sandacz. Co chcesz powiedzieć?
Łe, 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 W N D, tak się łapie.
<laughs> Ładny, mętne oki.
Zobacz.
Piękna rybka.
Pa, pa. Zapnij go. Połóż on.
Czekaj, schodzę, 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 schodzę. Żebym tylko nie zjechał. I wodujemy rybkę.
Zobaczymy cię. Eee, wyrywa się z łapy.
<laughs> Poszedł.
Ale jaka zimna woda.
Czyli... O kurde.
Niewcięta ryba.
No są takie kurna, są takie strzały, wiesz. No jak to sandacz, wiesz.
Ale widzisz, nocne, a jest pełnia. Słuchajcie, mamy pełnię. Pełnia w pełni.
Ale powiem wam tak. Powiem wam tak, chłopaki. Jutro, znaczy nie, po filmie
Już tu nie połowiłem.
będzie...
Nie, w nocy bardzo nie widać gdzie.
Ale coś tam się, Tomasz, dzieje, tak?
Na zegrzu.
A ty, Tomek, na co? Wszystko na mandule?
Tak, gdzieś łapię na mandulkę. To jest albo szóstka, albo dziewiątka.
Czyli na lekko.
Ósemka, o.
Ośmiogramowa. Czyli na lekko.
I wszystko wcięte na tylną kotwicę i tylko dosłownie za dzióbek.
Ale widzisz, na Wiśle nic się nie działo.
No i ja mam do ilu? Ja mam do trzydziestu gram?
Kij.
Do dwudziestu ośmiu mam ma zbita, a Maciek do ilu masz?
Do piętnastu.
Do piętnastu.
Może dlatego nie wcinają.
Może, może być dlatego. Kij może być, ja mam do czternastu i też miałem problem.
Nie, bo ja mam typową okoniówkę.
No właśnie. To może być problem z wcięciem sandacza.
A u mnie już jest inaczej, już wiesz. Też mam niewcięte ryby, też są uderzenia.
Ale teraz, a teraz powiem wam, jak będę miał branie, to już jak zatnę, to będzie sandacz na brzegu.
Albo kij się połamie, albo
Nie, sandacz będzie na brzegu.
Czyli jednym strzałem. A też na mandulkę lecisz?
Tak.
A pokaż jaka tutaj. Pokaż, połóż ją na
marchewka.
Ja dzisiaj dostałem od Tomka taką
Marchewka.
marchew.
mandulkę.
Czyli ta pełnia
Ty, ale nie, to inaczej. No chłopaki mówili, o dwudziestej pierwszej będzie się działo.
i się dzieje.
I się dzieje, no mieli rację.
Dobra, walcie wodę dalej.
Najgorzej, że ty nie chcesz nic łapać.
Nie, dzisiaj już nie chcę. Za dużo narwałem.
Nie ma tego.
No i słuchajcie, kończymy. Dzisiaj wyszło tak jak wyszło.
Nie wiem, o dziesiątej.
O, przelotki już obmarznięte. Pokaż coś do tego, Maciek, pod latarnię tutaj weź. Zobaczcie, patrzcie jak to wygląda teraz.
No, tutaj jest.
Zobaczcie.
Przed chwilą skrobałem.
Ja pierdzielę, na grubo. Na grubo. No już jest bardzo ujemna temperatura. Myślę, że około półtora stopnia na, na minusie do dwóch.
Ale nie czuć, kurde, tak, tak, po, po łapach.
Nie, ale dzisiaj bez rękawiczek łapię.
No.
Bardziej było mi zimniej na tym, na Wiśle.
Tak. No tutaj jest tak, wiesz, bardziej też osłonięte, nie?
Czyli dobra decyzja była.
Bardzo dobra decyzja, żeśmy uciekli z bulwarów, bo tutaj się przynajmniej coś działo. Także co, kończymy, zwijamy się i lecimy do domu.
Pewnie, jutro też jest dzień.
Jutro też jest dzień, jutro też wyjdziemy na wodę wieczorem.
No ale wieczorkiem, wieczorkiem.
Póki mamy pełnię. Maciek już chowa pudełeczka.
No zobacz.
O właśnie, u ciebie też.
Ja już go w wodzie przed chwilą uszyłem. No zobacz.
Dobra.
Ty, no dobry chyba. Coś się połapało.
Coś tam wyszło, tak?
Małe leszcze, średnie sandacze. Zawsze to coś.
Dobra, lecimy. Zobacz, jak się świeci dach, ja pierdzielę. Jak się świeci.
No.
Od razu siedzi? Bo w ogóle nie chodzi?
O, ruszył się. O, zszedł.
Jest! Pokaż. <laughs>
A, rozepnij mi go.
Nie, to leszcz jest.
Potem. Że zbliżę pod kij.
Leszcz na pewno.
Bokiem idzie, wiesz, co kij się wygina.
Bokiem.
Oba, sandacz wyszedł, zobacz, jak wychodzi sandacz.
No, s- sandacz, no.
Oku. Oku nie.
Nie, leszcz. Jak na spławik je wyciągasz.